Uniwersytety Dziecięce Akademii W S B to prawdziwe studia dla dzieci w wieku sześć do dwunastu lat. To tutaj dzieci zgłębiają tajniki wiedzy, poznają wykładowców, artystów, ekspertów z różnych dziedzin wiedzy, znajdują odpowiedzi na najbardziej nurtujące je pytania, a przede wszystkim odkrywają swoje pasje oraz nawiązują wieloletnie przyjaźnie.
Można tutaj spotkać dużo ciekawych wykładowców, różne sławne osoby.
Wykłady są bardzo interesujące i można się dowiedzieć dużo ciekawych rzeczy.
Bardzo fajna inicjatywa i pobudza kreatywność i przyszłe zainteresowania dziecka.
Pozwala dzieciom bardzo mocno poszerzyć horyzonty. Na tego rodzaju zajęciach będą się miały okazję zetknąć z czymś, z czym prawdopodobnie zetknąć by się na podwórku nie mogły, albo też korzystając z jakichś takich bardziej standardowych poczynań czy działań.
To fajny sposób na urozmaicenie popołudnia wolnego od szkoły.
Takie zajęcia są bardzo potrzebne, bo dzieci mogą w taki namacalny sposób same sprawdzić, doświadczyć różne właśnie i tak eksperymenty chemiczne i też przez inne dyscypliny takie naukowe. Dla nich to jest po prostu no, coś, czego w szkole tak naprawdę nie ma czasu, więc muszą gdzieś tego szukać. A dzięki takim zajęciom dzieci rozwijają się, swoje zainteresowania. Samo to, że dzieci na tych zajęciach zadają mnóstwo pytań, które no, ich rozwijają, dają im też dużo radości, takiej formy zabawy, która im pomaga w rozwoju i poznawaniu no, świata.
Myślę, że jest to świetna okazja na to, aby dzieci z bliska poznały właśnie otaczający nas świat. Często nie mamy możliwości kontaktu jakby chociażby z takimi zwierzakami. Wydaje nam się, że to są jakieś straszliwe bestie, a tymczasem są to bardzo fajne zwierzaki. No i właśnie, żeby jakby złagodzić ich ten straszny obraz, to chociażby są takie spotkania właśnie przy Akademii W S B na uniwersytetach dziecięcych.
Rodzicu, nie czekaj, zapisz dziecko do Uniwersytetów Dziecięcych Akademii W S B. Czekamy na Was.